8 listopada w Zespole Szkół imienia księdza doktora Jana Zwierza w Ropczycach miało miejsce otwarcie ekopracowni przyrodniczej. W uroczystym otwarciu i symbolicznym przecięciu wstęgi udział wzięli prezes Zarządu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie Adam Skiba, starosta powiatu Witold Darłak, dyrektor zespołu szkół Mariusz Pilch oraz dyrektor Wydziału Edukacji, Kultury i Spraw Społecznych w Starostwie Powiatowym w Ropczycach Sylwia Borowska. Obecni byli także wicedyrektor zespołu szkół Tomasz Wojnarowski oraz nauczyciel biologii Renata Kopala. Ekopracownia wyposażona została w nowoczesne pomoce dydaktyczne, meble, jak również sprzęt informatyczny, dzięki czemu uczniowie uzyskali dobre warunki do nauki i rozwijania zainteresowań z zakresu przedmiotów przyrodniczych. Ekopracownia zrealizowana została w ramach Programu Regionalnego Wsparcia Edukacji Ekologicznej finansowanego ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej oraz Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie. Powiat ropczycko-sędziszowski na realizację zadania Ekopracownia Przyrodnicza w Zespole Szkół imienia księdza doktora Jana Zwierza w Ropczycach otrzymał dotację w kwocie 49 500 zł.